Witam widzów portalu videotesty.pl. W dzisiejszym filmie zaprezentujemy Wam najnowszy odkurzacz firmy MPM Bora 2. Bora 2 jest odkurzaczem wodnym. Dodatkowo wyposażony jest w filtr HEPA, dzięki czemu jest bardzo przyjazny alergikom oraz dzieciom. Dzięki zastosowaniu podwójnego systemu filtrowania możemy mieć pewność, iż kurz nie wydostanie się z odkurzacza. Także sterowanie odkurzaczem jest bardzo proste. Przycisk włącznika jednocześnie służy do regulacji mocy odkurzacza. Drugi przycisk służy po prostu do zwijania kabla. Długość kabla w odkurzaczu to aż 5,5 metra, a łączny zasięg odkurzacza to 9 metrów, doliczając rurę teleskopową. Filtr HEPA możemy bez problemu wyjąć. Dodatkowo w zestawie dołączany jest olejek zapachowy. Jeśli skropimy nim filtr, wtedy odkurzacz zamienia się w odświeżacz powietrza. Bora 2 posiada dość dużą i praktyczną rączkę. Dodam, iż sam odkurzacz jest dość ciężki i duży. Zbiornik na wodę także posiada własną rączkę, dzięki czemu możemy go bez problemu w każdej chwili wyjąć. Na zbiorniku znajduje się także oznaczenie, do którego należy nalać maksymalną ilość wody. Przykrywka posiada gumową uszczelkę, a podczas pracy odkurzacza zasysana jest próżniowo. W zbiorniku na wodę zamontowanych jest jeszcze kilka elementów, jednak wszystkie można w bardzo prosty sposób wyjąć, aby je dokładnie umyć. Jest to bardzo praktyczne, gdyż odkurzacz nie wymaga worków na kurz. Zaoszczędzimy w ten sposób sporo pieniędzy. W skład zestawu wchodzą także dość długa i elastyczna rura odkurzacza, praktyczna teleskopowa rura, przystawkę podłogowo-dywanową oraz szczotkę do parkietu, dużą i małą turboszczotkę, szczotkę wąską, okrągłą oraz przystawkę szczelinową, a także instrukcję obsługi i olejek zapachowy. Jest także przyczepiana do rury przystawka na akcesoria. Po zakończeniu odkurzania wystarczy wyjąć zbiornik z wodą, wylać z niego wszelkie zanieczyszczenia oraz dokładnie go umyć. I to wszystko. Ponownie odkurzacz gotów jest do sprzątania. A teraz zapraszamy na właściwy test sprzątania.
A teraz pora na podsumowanie testów odkurzacza MPM Bora 2. Na początek omówimy wady. Przede wszystkim odkurzacz jest dość duży. Aby go przechować, potrzebujemy sporego kawałka miejsca. Waga urządzenia jest dość duża, ale przenoszenie ułatwia praktyczny uchwyt. Dość duży poziom hałasu odkurzacza może przeszkadzać niektórym domownikom. Dochodzi on nawet do 85 dB. A teraz pora spojrzeć na odkurzacz z drugiej strony. Jakie więc ma on zalety? Przede wszystkim bardzo bogaty zestaw akcesoriów. Mamy końcówki do każdej powierzchni, do dywanów, do paneli. Możemy nawet swobodnie wyprać tapicerkę w samochodzie. Praktyczna, elastyczna rura oraz rura teleskopowa sprawiają, iż zasięg odkurzacza jest ogromny. W połączeniu z kablem, który ma aż 5,5 metra, łączny zasięg odkurzacza to 9 metrów. Filtr wodny i filtr HEPA bez wątpienia są największymi atutami odkurzacza Bora 2. Przede wszystkim odkurzacz jest bardzo przyjazny dla alergików oraz dla dzieci. Dzięki dołączonym olejkom zapachowym podczas odkurzania zmienia się on także w odświeżacz powietrza. Brak wymiennych worków na kurz pozwala zaoszczędzić sporo pieniędzy. Natomiast w porównaniu z tradycyjnymi odkurzaczami bezworkowymi, czyszczenie Bory 2 jest szybkie, łatwe i przyjemne. No i ostatnia rzecz, czyli cena. Według mnie nie jest ona wygórowana. Dostajemy w cenie naprawdę masę akcesoriów oraz bardzo mocny, przyjazny osobom uczulonym na kurz odkurzacz, który poradzi sobie z praktycznie każdym zadaniem i sprawdzi się w każdym domu. Po szczegółowe informacje zapraszam na portal videotesty.pl do pełnej recenzji. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was, cześć!